Witam Was po dla mnie dłuższej przerwie, bo ten odcinek o Radmorze zapowiada się dosyć długi. No ale jak widać, jest troszeczkę roboty przy nim. Jest praktycznie prawie rozebrany do czyszczenia. Chciałem Wam powiedzieć i pokazać w sumie, dlaczego warto wyczyścić. No, zobaczcie, co tutaj się dzieje. Tutaj był uchwyt na półkę tunera FM. Tak to wyglądało od nowości. To jest właśnie brud. Tutaj zobaczcie. To wszystko jest po prostu taka masakra. Najbardziej tutaj. To nie jest sam kurz, to jest też tłuszcz. To wszystko jest po prostu do wyczyszczenia. Słuchajcie, jeszcze tak jak widzicie, jest brak tej przelotki gumowej tutaj na kablu. Niestety stara się pokruszyła i po prostu wypadła. Ale nie warto zostawiać przewodu w takim stanie, ponieważ akurat tu w Radmorze jest dosyć ostra blacha tutaj zanitowana. I prędzej czy później, jeżeli ten kabelek będziemy tak z nim sobie machać, naciągać, przestawiać radio, w końcu przetrze się ten przewód, izolacja, więc jeżeli mamy taką sytuację, trzeba by założyć właśnie taką przelotkę gumową, którą tutaj widzicie obok radia. Niestety w Radmorze jest to na tyle uciążliwe, że aby założyć, to trzeba ją przewlec. A żeby przewlec, to trzeba wyciągnąć transformator w Radmorze, odłączyć przewód od głównego wyłącznika sieciowego, więc jest to bardzo czasochłonne. Ale przy okazji można sobie właśnie w środku wyczyścić swój odbiornik, więc nie pozostawiajcie to w takim stanie. Leniuchom proponuję od razu zaizolować taki przewód w tym miejscu dużą warstwą taśmy izolacyjnej, ale proponowałbym założyć właśnie taką nową przelotkę gumową, która no, załatwi tutaj nam sprawę.
Wracając, chciałem pokazać na przykładzie wylutowany tutaj z tej płytki dokładnie ten kondensator, to jest 10 mikro Elwy z płytki wzmacniacza i zobaczmy, jakie on ma parametry. Nie wiem, czy będzie widać. Kiepsko widać. 19 mikro i ESR 21 ohmów. Tak, no blado tutaj u Was widać, ja u siebie tak widzę. Mam nadzieję, że tutaj nie kłamię, że widać chociaż trochę. I to jest kondensator wyciągnięty z tej płytki. Natomiast na szybko założymy do pomiaru nowy kondensator. Też to jest, nie wiem, czy tu widać, zaraz, momento, momento.
No kiepsko tutaj. W każdym razie jest to 10 mikro na 100 V. Akurat takie mam, gabarytowo się zgadza. Zawsze napięcie oczywiście może być większe. To jest jakiś Jamicon, nie jest to jakiś tam Nichicon, czy jak to tam się zwie. Więc to nie jest najwyższych lotów kondensator, ale sami zaraz zobaczycie, że parametry są o wiele lepsze. Mierzymy. Zobaczcie, niecałe 10 mikro i ESR 1,4 ohma. Sprawdzę wszystkie kondensatory, wylutuję z całego odbiornika. Natomiast faktycznie już w drugim kanale też się okazało, że zobaczcie, ten kanał już jest zrobiony. Trzeba tylko jeszcze pokryć, wiadomo, druk preparatem kalafonii, żeby zabezpieczyć. Też dla mnie to jest najlepsza technologia, gdzie potem łatwo wymieniać elementy. Też nie lakieruję jakimś specjalnym środkiem, tylko roztworem izopropanolu z kalafonią. I wracając tutaj do układu, dwa kondensatory powyżej 100 mikro nie wymagały wymiany, ponieważ bardzo fajnie trzymają parametry i jeszcze długo posłużą, natomiast faktycznie wszystkie poniżej 10 mikro w tej płytce wzmacniacza miały tak rozjechany ESR, że stwierdziłem, że po prostu trzeba je wymienić i jeżeli komuś się nie chce sprawdzać, słuchajcie, wymieniajcie od razu w całym odbiorniku do 10 mikro bez sprawdzania, nawet jeżeli nie macie takiego miernika, a sobie warto go zakupić, to z bata wymieniać po prostu wszystkie elektrolity do 10 mikro w starych odbiornikach Unitry i nie tylko odbiornikach, również innych urządzeniach. No i słuchajcie, natknąłem się na następną płytkę. Chciałem Wam pokazać, że ta płytka była naprawiana. Nie wiem, czy tu już widzicie. Były wymieniane częściowo elektrolity na płytce regulacji, natomiast no, trochę mnie tu zniesmaczyła jedna sprawa. W tym sensie, że zobaczcie, tutaj jest wymieniony w tym kanale elektrolit, w tym kanale już nie jest wymieniony. To znaczy tak, oczywiście jak najbardziej serwisant miał do tego prawo, żeby wymieniać tylko uszkodzone elektrolity. Natomiast jeżeli ten był uszkodzony, ten niesprawny, moja propozycja jest taka, żebyście już wymieniali jednak parami takie kondensatory, czyli jeżeli w jednym kanale mamy uszkodzony, to żeby te kanały miały w miarę jak najbardziej zbliżone do siebie parametry, to wymieniajmy od razu też w drugim kanale taki kondensator, gdyż to nie są jakieś wysokie koszty.
Nie wiem dokładnie, ile taki kondensator może kosztować, bo wiadomo, że zawsze nie sprzedają na sztuki, tylko parami, minimum po 10 sztuk z tego co pamiętam. I to naprawdę jeden kondensator w tą czy w tą nie robi nam różnicy po kieszeni, a myślę, że kanały bardziej równo będą grały i na pewno za jakiś czas, skoro w tym kanale kondensator nam wysiadł, to tutaj wysiądzie. Może nie teraz, a może za rok, może za dwa, więc wymieniajmy od razu parami. Ja po prostu też tak robię, bo no, też jestem wymagający, jeżeli chodzi o jakość dźwięku w takim sprzęcie, więc u mnie kanały muszą grać jak najbardziej równo się da. Ze sprzętu trzeba wycisnąć jak najlepsze parametry. No tutaj wystarczy tylko wymienić po prostu parami takie kondensatory i te parametry na dłuższy czas będą zbliżone do siebie, czyli no obowiązkowo ten kondensator już troszeczkę pracował, więc jeżeli nie znajdę identycznego, bo widzę, że to bo chyba jest ten Jamicon czy Jamicon, jak tam się zwie, prawdopodobnie ten pójdzie i ten pójdzie do śmieci i wstawię dwa jednakowe, gdyż one akurat też będą z jednego okresu zakupu, więc też będę miał pewność, że mają tą samą żywotność, czyli ten czas po zakupie jakby. Okej, dobra, no trochę już tam, jak to się mówi, niektórzy mówią, małpiego rozumu się dostaje przy kamerze, przed kamerą, czy tam za w tym momencie. Podsumowując, wymieniamy kondensatory parami, nawet gdy tak samo z tranzystorami nie mamy jednakowego. W końcówkach mocy jest to akurat najważniejsze, żeby te tranzystory były jak najbardziej zbliżone do siebie, ale mówię, w jeden kanał uszkodzony wymieniajmy te same elementy zawsze w drugim kanale. Taka moja, jakby to powiedzieć, wujek dobra rada. Ok, dobra, no to jedziemy dalej z wymianą.
If you're riding tide, balanced on the biggest wave, race towards an early grave.